Hej, witajcie moi drodzy, jestem Rudy i witam was na moim kanale, a dzisiaj Wingmanek. Wingmanek z widzem Reskodem, który odebrał oczywiście punkty na moim Twitchu, więc jak ktoś mnie nie ogląda na Twitcha, zapraszam was serdecznie. Możecie się teraz przedstawić.
No, dzień dobry.
Zobaczymy, jak to pójdzie. Teraz sobie testuję nową rozdziałkę, mam nadzieję, że to będzie klikane, no. Zobaczymy, jak to będzie chodzić, więc pamiętajcie, moi drodzy, wbijać na Twitcha, cały czas walczę o dziesiąty poziom, jak zawsze. Ty, a najgorsze jest to, że rangi nie mam, nie?
Ja też nie mam. Ja z, nie wiem, z trzy godziny może w C S mam? Przez dwa tygodnie ostatnie?
Ja chyba na Polaków gram. Uuu, będzie grubo.
Ta, Warszaw Warszawka.
A czym ci, ci cheatery? Trochę do kitu, bo... Lewa, lewa. Ciu, to rozdał. Ale trochę do kitu, że jest tak...
No jeden, jeden się rozlał.
No. Trochę do kitu, że jest w ogóle tak mało tych map, nie?
A ja właśnie też się zdziwiłem, było więcej chyba.
Ja, myślę, ja myślałem, że więcej jest map, nie wiem, złudzenie miałem.
Nie no, było na pewno więcej. No to to C T mapka, nie?
No dobra, pierwsza runda musi być dla mnie. No. Trzeba dobrze wchodzić. Ja to dawno Wingmanów nie grałem. Dwójki rozbili?
Ta.
Już przy dwójkach chyba skrócił.
Dojechał.
No, góra. No to co, szybki wpierdzieli do domu.
Tak też można.
Niczym nasza polska reprezentacja.
Z najgorszym przeciwnikiem wygrała. A piątkę jeszcze potrafiła.
No to jest, to jest najlepszy, nie? To jest najlepszy, jeszcze mogli z Holandią wygrać.
Dojechał cię plecami.
Ja no, oni chyba umią w te wingmany, albo jest odpalony któryś, bo coś za łatwo cały czas podchodzą.
Ja dostałem dwa najdy.
Albo umią w te wingmany. Dobra, nie no, jakąś jedną rundę trzeba wygrać, tak? No już takiego tego.
Honorową?
A, honorową. Trzeba ten jeden punkt Francji zabrać. Czekaj chwilę, czekaj, nie, nie gramy na blisko szybko.
No to wystarczy.
Mogą sobie skraca. O, teraz spalił, dziwne. Do lewej. Jest w sajcie.
I dojechał drzwi.
Nie wiem, czy rampy nie widziałem, mi się wydawało. Mhm. Wiedziałem, że to będzie pierdziel.
Nie, jak ja Bonda strzelę.
<laughs> Ta lucky.
Najgorsza mapkę.
Ojej.
Nie wiem, tego Overpassa mogli dać czy coś.
Najgorsza mapa, no, no mogliśmy, no. Bo mogą znacznie, a zanim by to szukało, to o tej godzinie to... Czekaj chwilę, musimy grać defensywnie.
A znowu górę zagra. Hmm. Chyba przy oknie, nie?
To, to, to. Ciemnie jest. Bo się nogi paliły.
dziewięćdziesiąt dziewięć w trzech dostał. Ja pierdzielę.
To znaczy to pomyłka będzie. Ej, weź, daj smoła.
No też mi się wydaje. Masz.
Ja wyjeżdżam double doorsy.
No cały czas rozbijałem, ja jedynki.
Nie trafili, nie rozbili teraz.
Mhm. Jeden nade mną.
A, chciałem... Ja w smoku jest.
Nie wiem, czy jakoś defensywnie grać, to nie wiem, tak się dziwnie gra tego nuka w tym wingmanie.
Ej, trzymaj, masz więcej H P.
Dosia, Dosia bity. Do, do, stoi, stoi. Granat. A, dobra, przełamany. Dobra, no, trzeba defensywnie, trzeba czekać, aż się wszystko wyrzucą. Dobra, jest bedy. Dobra, jest honorowa, nie ma tragedii.
Ja zrobię to samo, oni pewnie spalą do Nade'a.
Ja cały czas tak samo gram. Jeden idzie Dosie, drugi albo rampa, albo ten. On jest close, to jest... Ja pierdzielę. No fajna mapka, no fajna mapka wybrana, tak szczerze. No to chyba Vertigo by było łatwe. Dawaj jedynki, wywalimy się. To bardzo szybko gramy i dlatego to tak wygląda. Jeden Dosia, standardowo. No i Dosia chyba. Nice. Dobra, dwie rundy nadziei, teraz comeback, easy.
<laughs>
To jest zrobione.
Oj, ten cień mi dupę uratował.
No właśnie w tym sensie tak czy nie widać. Nie wiem, czy właśnie czasem takie złudzenie, że nic dziwnego, że mi gościu wychodzi z prefire'em, nie?
No to tak, widać, widać fest cienie, no.
Nie wiem, według mnie trochę na minus, bo nie da się czasem tak przykutańsić w niektórych pomieszczeniach.
Dwójki rozbili. Nie mogę trafić jeszcze. A, za nie. Ty no kurwa, jednego fraga mam. <laughs>
Nie no, ja jadę z nimi, nie, ale...
Dobra, ja ci kieruj, kieruj.
No kurwa nie wiem, w Cyberpunku więcej gram ostatnio niż w to.
<laughs> Fuh, nic nie muszę robić, mi się to podoba.
Oni fulla grali chyba. Chyba mieli normalnie. No gdybym miał normalnego M S-a, nie?
Mam wszystko odcinać.
Zobacz ile mam na Warszawie pingu, ile ty.
Dwójki leży. No, mówiłem, że co mapa.
No ja na Faceicie mam takiego osiemdziesiąt M S-a na niemieckim serwerze plus minus.
No i przez co masz, tu masz światłowód, czy?
Właśnie nie mam światłowodu teraz.
No.
Miałem, ale nie mam, no i...
I radiowa, ta?
Ta, ciężko mi się w ogóle gra, nie? W sensie ludzie gra, normalnie na stu grają i T P.
Mhm. Dwójkę chyba otworzę. Jedynki.
On mnie widział.
Głowę do... Nie, nie dostał głowy. Spoko.
Ja nie wiem, jak on mnie widział.
No to są serio odwaleni.
Ty... Ej, weź, ja ci M K dałem, miałem osiem koła.
Hmm. A przecież mogłem sprzedać, ja pierdolę, zapomniałem.
No, no, no.
Dobra, walić. Dwójki okno. Byte?
Aqua, aqua. Nice.
Tyry, tyry, ty, ty, tyry, ty, tyry, ty, ty, ty. Tyry, ty, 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 ty. Nie, ten nuke jest do, do kitu grany na tym wingmanie.
No do wyjebania jest ta mapa. Jednostronna taka.
Po prostu musisz dobrze przymierzyć przeciwnika. Dwóch chyba aqua idzie. Dynki nie leży obity. Ja pierdzielę. Było bite trochę. Powinien być. A.
pięćdziesiąt cztery dwóch.
Overpass to samo, nie?
Tury, tu, tury, tu. Dobra, let's go. Dobra, i tak dostanę globala. W becie zagra... Nie, nie w becie. Jak wyszedł dopiero ten C S, to zagrałem Wingmana został. Góra, góra, aqua, aqua. Jedynki. Jedynki, aqua biała mam. I patrzę wyjście jedynki. Ja mogę zasmokować.
Ej, nie wychyla się stamtąd, dobra?
Mhm. A dałem smoka na sajta. Żeby przez smoła lecieć.
Jeden double doorsy.
Dwójkę otworzy?
Nie, nie pikuj, nie pikuj, nie pikuj, nie pikuj.
Mhm. Przejdę sobie do lewej, żeby jedynki złapać. Aqua. Powinien dostać coś.
Mhm. Dół i góra.
<laughs> Nie no, biegnie i daje mi.
Ej, oni to tak timingowo wyszli.
Co, oni cię dwóch do lewej wzięli? Uuu, no to albo remis, albo win.
Ta, właśnie dwóch od, właśnie dwóch od prawej, jeden z góry, drugi z dołu.
To czekaj, czekaj. Leży dwójki. A, <laughs> remis.
Dobra, chociaż remis może być, może być.
Ale comeback się. Dobra, nie ma źle, więc moi drodzy, zostawiajcie łapkę w górę. Ja dziękuję wam za odcinek.
Dzięki za gierkę.
Na razie. Putum.